Pain without love, pain, I can't get enough pain. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all.
Ogromny sukces Ataku Tytanów na świecie zmotywował innych twórców do podjęcia próby ponownego zaskoczenia widzów siedzących przed telewizorami. No bo skoro motyw broniących się ludzi przed niezidentyfikowanym czymś przykuł tak wielką uwagę, to dlaczego by nie spróbować zekranizować inne mangi i nowelki bardzo podobne tematycznie? Całkiem nieźle udało się to Sidonii, którą miałem przyjemność już zrecenzować. Czy udało się również Black Bullet, który ponownie stawia przed nami gatunek ludzi na skraju wyginięcia? Nie udało się. Ale zacznijmy od początku. Fabuła produkcji skupia się na wojnie ludzkości z niezidentyfikowanym tworem zwanym Gastria. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy zapisał się tragicznie w historii serii jako desperacka próba odparcia inwazji potworów. Niby największe niebezpieczeństwo zostało pokonane, jednak licho trzymająca się populacja ludzkości nadal narażona jest na atak mutantów skrzyżowanych z owadami i zmuszona do życia w specjalnych strefach otoczonych wielkimi monolitami z waranium, specjalnej substancji, która jako jedyna zwabić w pełni potrafi Gastria. Dodatkowo pojawiała się jeszcze nadzieja w postaci małych dziewczynek, które niespodziewanie rodzić zaczęły się z zainfekowaną krwią, która nadaje im możliwość walki z Gastria. Specjalne agencje, które zaczynają pojawiać się w Japonii, rozpoczynają zajmować się ochroną cywili przed niespodziewanymi atakami, wykorzystując właśnie te małe, waleczne lolity. W jednej z takich właśnie agencji pracuje nastoletni Rentaro Satomi, opiekujący się dziesięcioletnią obdarzoną supermocami Enju, która podobnie jak jej koleżanki po fachu walczy w obronie mieszkańców Tokio. Początek fabuły brzmi jak Tytani czy Sidonia, a więc nie najgorzej, jednak od momentu, kiedy opowiadałem o małych dziewczynkach, prawie nie zwymiotowałem tęczą. Ah, Black Bullet, jakże idealne anime dla fanów loli, tych, którzy znudzeni są już wiecznymi komediami z małymi dziewczynkami w rolach głównych, czy ewentualnie magicznych dziesięciolatek wywijających różdżkami w kształcie serduszek czy innych świecidełek. To oni właśnie dostali wreszcie anime napakowane akcją, słodziutkimi dziewczynkami w rolach głównych. Jezu, jak ten pomysł odpychał mi od poznania tego tytułu. To zapewne nawet sobie tego nie wyobrażacie.
No ale wreszcie udało mi się obejrzeć odcinek pierwszy, który jakoś szczególnie zły w ogólnym podsumowaniu nie był. Wiało oczywiście od lewej do prawej słodziutkimi cipeczkami bez cycuszków, ale fabularnie trzymało przyzwoity poziom. Niestety z odcinka na odcinek anime coraz bardziej przyspieszała akcję i pod koniec obserwowanie wydarzeń było po prostu bardzo męczące. Narzekałem, że Nanana no Maizokin była przyspieszona, że Sidonia miała za mało odcinków. Black Bullet z tempem akcji chyba wygrał w sezonie wiosennym, co oczywiście nie jest żadną zaletą, a wręcz mega niewybaczalną wadą. Największą w całej produkcji, bo o ile małe dziewczynki ubrane w skąpe sukieneczki jeszcze na małych rzęsach utrzymać mogę, tak zawirowania i zagmatwania w fabule niestety nie. Nie pomogła tutaj całkiem przyzwoita oprawa graficzna skupiająca się przede wszystkim na mroczniejszych sceneriach i samych potworach, a, no i oczywiście słodziachnych dziewojeczkach. Nie pomogła też ścieżka dźwiękowa, która była dobra, jednak pomysły zżynała z innych wydanych już produkcji. Sytuację uratowały trochę postacie, jedne bardziej, drugie mniej oryginalne. Na szczególną pochwałę zasługuje Hiruko Kagetane, jeden z lepszych czarnych charakterów z całkiem ciętym językiem i dozą tajemniczości, oraz Tendou Kisara. Niby taka trochę tsundere, ale niekoniecznie z bardzo przyjemnym projektem postaci. Główny bohater, czyli Rentaro, też nie był jakoś tragicznie zły, jednak miejscami zbyt sprawiedliwy i upierdliwy. I oto całe Black Bullet. Anime dla fanów małych dziewczynek bez jędrnych piersi i urodzajnych ciałek. Jeżeli takowi fani są, obok produkcji tej nie przejdą obojętnie. A co zresztą? Jest dużo więcej ciekawszych produkcji traktujących o walkach z robalami, jakby chociaż Chrome Shelled Regios czy Blue Gender. Jest także dużo więcej lepszych produkcji opowiadających o walce ludzkości z wrogą rasą. Black Bullet nie byłby złym pomysłem, gdyby skupiono się bardziej na fabule niż przedszkolakach, z pistoletem czy karabinem snajperskim w łapkach. Dlatego też uważam, iż serię obejrzeć możecie ostatecznie. A teraz krótka ankieta dla was. Która produkcję chcecie, abym zrecenzował w pierwszej kolejności już na dniach? Bokura wa Minna Kawaisou? Hitsugi no Chaika? Isshukan Friends? Czy Ping Pong The Animation? Celowo pominąłem hit sezonu No Game No Life. Produkcja ta nie spodobała mi się po kilku pierwszych odcinkach, więc recenzji o niej raczej zapomnijcie.